Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Battlefield Express. Po dłuższej przerwie spowodowanej pewnego rodzaju posłuchą w temacie nowości ze świata gry, kolejny odcinek powraca i to z ciekawą informacją. Kilkanaście godzin temu Julian Monolow, jeden z projektantów gry Battlefield 4 i człowiek będący ojcem wszystkich easter eggów do wspomnianej gry, podzielił się z graczami tajemniczą wiadomością. Przygotowuję na jutrzejszy dzień coś specjalnego, coś co powinno znaleźć się w XP4, ale niestety nie doszło to do skutku jak planowano. Dodał jeszcze na koniec dosyć tajemniczo, iż nigdy niezapomniane, nigdy nie jest za późno. XP4 to robocze oznaczenie Expansion Pack 4, czyli dodatku do gry Battlefield 4, który w tym dokładnie wypadku wskazuje na ostatnie planowane od dnia premiery DLC o nazwie Ostateczna Rozgrywka. Co kryje się za tymi słowami i dlaczego zostanie dodane dopiero teraz? Niestety, wszelkie naciski ze strony fanów serii na Juliana nie przyniosły rezultatów i na tę chwilę musimy sami spróbować odpowiedzieć sobie na te pytania, co zresztą zalecił nam sam Julian. Jeśli chodzi o sam dodatek, to we wcześniejszym filmie opowiadałem wam o tym, co miało znaleźć się na mapach z ostatniego DLC. A chodzi oczywiście o brakujące efekty Levolution, wśród których miał znaleźć się wylatujący z fabryki w górach na mapie Hangar 21 ogromny prototyp Tytana. Projekt ten jednak nie został zrealizowany. Oprócz tego w podziemiach skrywających łuk widmo wciąż zamknięte pozostaje drugie pomieszczenie, które wydaje się być pomyślane o spełnieniu jakiejś innej funkcji. Czy o to może chodzić? Julian z góry napisał, że na pewno nie chodzi o nic związanego z gameplayem gry, czyli odpadają wszelkie nowe pojazdy, mapy, bronie czy dodatki. Ciekawy wydaje się fakt, że wiadomością tą podzielił się z nami człowiek odpowiedzialny za easter eggi, więc może to mieć jakiś związek z easter eggami właśnie. Cóż, w tej kwestii chętnie poczytam, mam nadzieję, o waszych propozycjach bądź sugestiach pod filmem. Kolejna informacja dotyczy zbliżającej się premiery dodatku Klasyczne Operacje, którego dokładna data premiery wciąż nie jest znana. Dzieje się tak z powodu tego, iż studio DICE miało pewne problemy z certyfikacją aktualizacji bądź też mapy Dragon Valley na jedną z platform. Data, mimo iż wcześniej planowano opublikować ją na wczorajszym pokazie mapy, również nie padła. Jeśli tylko pojawią się jakieś wiadomości w tej kwestii, będziecie wiedzieć jako pierwsi.
Kolejna ciekawostka dotyczy ponownie mapy Dragon Valley i jej lokacji wzorowanej na kanałach Noshwar z Battlefield 3. Okazuje się bowiem, iż to miejsce będzie dostępne również dla innych trybów gry niż zespołowy deathmatch. David Sirland oznajmił niedawno, iż już wkrótce zagramy tam w trybie drużynowego deathmatchu oraz mistrza broni. Na koniec rzućcie okiem na sam proces tworzenia mapy Dragon Valley, a o całym procesie jej powstawania opowiada David Sirland, szef studia DICE LA.
Going back to Battlefield 2 developing and see where the So our goal with this map was to make a really big <clears throat> vehicle map for Battlefield 4, but base it off a map from Battlefield 2, which we thought was the most classical way of doing this.
Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Dragon Valley is a large map in its original setup, as you can see here, but it doesn't have, it has a couple of problems as well, which we had to address for Battlefield 4, which is a vastly different game. As you can see here in the distance, the draw distance, the white fog that kind of just cuts the level in half, actually helps gameplay by making